Siostra Anny Przybylskiej opublikowała wzruszające zdjęcie. Wspomina zmarłą aktorkę. Siostra Anny Przybylskiej stara się pielęgnować pamięć o aktorce przy każdej możliwej okazji. Tym razem opublikowała wzruszający post, który skłonił internautów do refleksji. pierwszego listopada to dzień, który skłania wszystkie Polki i Polaków do głębokiej zadumy. Zaczynamy myśleć o przemijaniu, kruchości życia oraz tych, których już z nami nie ma. Wśród nich są również znane osoby, które odeszły. Siostra Anny Przybylskiej wspomina zmarłą aktorkę. Agnieszka Kubera jest siostrą Anny Przybylskiej, która stara się pielęgnować pamięć o niej. Kobiety łączyła wyjątkowa relacja, którą przerwała przedwczesna śmierć aktorki. W dwa tysiące czternastym roku gwiazda telewizji zmarła po długiej walce z nowotworem trzustki. Czasem trzeba po prostu dać czasowi trochę więcej czasu. Czytamy na jej profilu. Siostra Ani Przybylskiej najpierw opublikowała zdjęcie nagrobka aktorki w Gdyni, na którym widnieje napis Na zawsze w sercach naszych, a później wzruszające nagranie ze wschodu słońca nad Bałtykiem. Agnieszka Kubera pokazała przepiękne ujęcie z podróży promem, wspominając w opisie zmarłą siostrę. W relacji napisała wzruszające Ania. Post skłonił internautów do zadumy. Pamiętam ta niedzielę, kiedy dowiedziałam się o śmierci Ani. Świat stanął w miejscu.
Szanowałem panią Annę. Mało kto w tamtych czasach potrafił poświęcić własną karierę dla rodziny. Żałuję, że nie zdążyłem jej tego osobiście powiedzieć. Może kiedyś w niebie. Wyrazy współczucia piszą pod zdjęciem fani.